Wtedy kobiety też robiły na polu. Właśnie o to chodzi, że w biednych rodzinach nie było czegoś takiego, że kobieta sobie siedziała w domu i paznokcie malowała, tylko na polu pomagała. I nawet, słuchaj, ja nie wybiegam wcale śmiechem, żartem tak daleko, bo ja nie mam na myśli prahistorii, kiedy nasi przodkowie ganiali za mamutami.
To gdzie ty polowanie teraz widzisz?
A ty myślisz, że skąd kiedyś ludzie brali mięso? Z Tesco?
<laughs> Nie, ale nie, wiesz, no bo polowanie teraz wszystko się hoduje.
Ale ja mówię, wiesz, tak, bo ja to staram się teraz mówić, wiesz, obrazowo, bo ja jestem wzrokowcem, więc ja też sobie od razu to w głowie widzę, nie?
Mhm. Wiesz, i zobacz, i to też może być cecha, dzięki której łatwiej tobie się przyjaźnić z mężczyznami. Mężczyźni są wzrokowcami i ty wiele rzeczy też na historię tłumaczysz obrazowo, a nie takie na domysłach. U ciebie nie ma domysłów. To, co Kaś się właśnie wyróżnia, u niej nic nie ma domysłów. U niej jest jasno powiedziane czarno albo białe na zasadzie chłopie, zwaliłeś ten związek przez to i przez to. Albo on, przy Kasi nie ma tego, wiesz, Patryk, może być ci przykro czy coś. Ty mówisz wprost, Patryk, będzie ci przykro, ale wiesz, że mam to gdzieś, muszę to powiedzieć.